Witam, celtycki odcinek kolejny. O, świetna pogoda, przed chwilą padało, mm, świeże powietrze. Jest godzina pierwsza, o, jest teraz słońce. <clears throat> Prognoza pogody mówiła o słońcu przez następne pięć godzin, także o, spędzę tutaj gdzieś godzinę. Tam jest moja baza. W plecaku są dwa pojemniki. O, będę zbierał tutaj, będę zbierał <clears throat> sorry. Będę zbierał dziki czosnek albo tak zwany czosnek niedźwiedzi. O, znalazłem tutaj spore połacie tego, tam w, w partiach wyższych tego lasu jest tego jeszcze więcej. <clears throat> Ja myślę, że tutaj to, co jest, mi spokojnie wystarczy, żeby wypełnić te dwa pojemniki. Co będę z tego robił? Film, film będzie podzielony, jakby to intro, które nagrywam teraz, będzie na początku trzech filmów, bo będą trzy potrawy. Pierwsza to będzie pesto z czosnku, z czosnku niedźwiedziego. <clears throat> Druga to będzie zupa z czosnku i trzecia to będzie masło czosnkowe, z tym, z tym że właśnie zamiast czosnku tego y, tradycyjnego, który my wszyscy znamy, który gości u nas na stołach i w potrawach, o, będę dodawał tego tutaj. Powiem wam, że zapach jest tutaj świetny, świetny. Kiedy zbierać czosnek? Zbierać przed tym, zanim, zanim pojawią się kwiatki. Wtedy jest najlepszy, wtedy jest najsłodszy. No, zbieramy oczywiście kwiatki, można też zbierać, sorry, liście razem z łodygami, z tych łodyg po przygotowaniu <clears throat> mo, można je zastąpić tymi łodygami, można zastąpić na przykład spaghetti. Świetna sprawa, bardzo smaczne, oczywiście od, jeżeli są odpowiednio ugotowane, przygotowane.
Co można robić z liści? Liście można ususzyć <clears throat> czy odwodnić i można je spożywać jako chipsy. Nazwa łacińska Allium ursinum, dosyć fajnie brzmiąca nazwa. Gdzie rośnie? W tych takich lasach starych, antycznych, gdzie nigdy nic nie było karczowane. Na takich terenach bardziej podmokłych, w tamtym kierunku jest, nie wiem czy widzicie, tam jest bagienko. <clears throat> W folklorze irlandzkim dziki czosnek czy czosnek niedźwiedzi, skąd się w ogóle wzięła nazwa? Czosnek niedźwiedzi, no, z legendy, że nie, niedźwiedzie po przebudzeniu się ze snu zimowego właśnie nabierają tych sił, tej energii do życia poprzez jedzenie czosnku niedźwiedziego. Nazwa w folklorze, w folklorze irlandzkim jest taką metaforą, odpowie-, odpowiednikiem <clears throat> słowa gorzki. Sam z jakiegoś powodu jest nawet w hrabstwie Donegal takie powiedzenie gorzki jak czosnek niedźwiedzi. Jak jeszcze można spożywać? Można kroić i jeść bezpośrednio, oczywiście po umyciu na kanapkach. Na kanapkach i można dodawać do sałatek. Liście mogą być nie liście, tylko na przykład jagnięcina i ryba może być owinięta w liście czosnku niedźwiedziego i po prostu na grilla wrzucamy i ten zapach czosnku przychodzi do mięsa i no, świetna sprawa. W tym takim starym prawie irlandzkim, tak zwane prawo Brehonów, była, no i jedne z tych praw właśnie mówiło o czosnku niedźwiedzim. Jeżeli ktoś wszedł na czyjąś posesję i no, zabrał mu, ukradł mu czosnek niedźwiedzi, wtedy musiał mu oddać dwie i pół krowy. Czyli no, jak widzicie, ten czosnek miał tam jakieś większe znaczenie tutaj dla, dla, dla Irlandczyków. <clears throat> Był spożywany prawdopodobnie od, no, no, od momentu, odkąd tutaj lód stopniał. No, tak samo jest jedzony w Europie, zbierany przez, przez takich ludzi jak ja, <laughs> sprzedawany gdzieś tam hurtownikom na marketach. Jak ktoś pojedzie tutaj w Irlandii na jakiś market taki spożywczy, <clears throat> sorry, <clears throat> ze zdrową żywnością, ten czosnek niedźwiedzi tam no, na jakimś etapie wypatrzy.
Dobra. A już gotowy do zbierania. Czym będę zbierał? Mam ze sobą rękawiczki. Mam ze sobą taki nożyk malutki, który się składa. O, teraz zaczyna padać, to nic. O, popatrzmy tutaj, co się znajduje w tym pojemniku po lewej stronie. <laughs> Jak mi się go uda otworzyć. W tych rękawiczkach. O, to już jest nazbierane. Jest pełne, jest to dosyć mocno ugniecione. Zbierałem bez łodyg, także ucinałem zaraz tutaj przy, przy liściu. O, został mi drugi do nazbierania, który jest pusty. Dobra, zabiorę go i wam pokażę, jak, jak ja to robię. Moment. Mam sobie kamerkę do góry. O, chwytam tutaj je za liście. To są... Tych liści przeważnie jest więcej, jest grupka. Chwytam, yy, przechylam na bok. No i cięcie. Jak, jak widzicie, wychodzi pęczek tych liści gdzieś około, około dziesięciu piętnastu. Czosnek się bardzo szybko zbiera. No, no i znowu cięcie. Jak będziecie zbierać, jeszcze yy, jedna sprawa, nie pomylcie z taką rośliną jak zimowit jesienny bodajże, o ile nazwę dobrze pamiętam. Z tym, że, z tym, że zimowit ma mm, węższe liście, ale dosyć podobny i nie pachnie jak czosnek. Czosnek jak, weźmie, jak weźmiecie do ręki i powąchacie, to ten zapach jest no, bardzo wyraźny. A druga taka roślina to jest konwalia. Z, z tym, że konwalia z jednej łodygi wypuszcza mm, dwa liście, a tutaj jak, jak spojrzycie na czosnek, no to jest wszystko tutaj pojedyncze, jeden liść. A konwalia tutaj w momencie, jak ta łodyga się kończy, o tutaj rosną dwa. Dobra, to by było już chyba na tyle. Pokażę wam jeszcze, jak tutaj mi to w miarę sprawnie idzie. Oczywiście w domu to będzie wszystko przepłukane, tam jakieś e, kupy ptaków, robaczki i tak dalej. No, jest garść tutaj, nie wiem ile tutaj tego jest, więc może z pięćdziesiąt gram. No i wpada do, do pojemnika. Dobra, zbieram i tutaj będę się z, z, z tego lasu ewakuował, bo pogoda, powiem wam, że miało być słońce, ale znowu teraz pada. Dobra, do zobaczenia, jak będzie nazbierane.
Dobra, e, no, obydwa pojemniki są mm, wypełnione czosnkiem niedźwiedzim po brzegi. Waga e, obydwu jakieś półtorej kilo, z tym, że trzeba odjąć mm, gdzieś jedną szklankę wody, bo padało, także one są mokre. No, powiedzmy jakieś tysiąc dwieście. A w domu jest zważę, zobaczymy, o ile się pomyliłem. To by było na tyle. Aha, jeszcze chciałbym pozdrowić mojego znajomego, który chodzi po e, lasach tutaj w Irlandii i zbiera grzyby. Zbiera grzyby, także jak ktoś chce się nauczyć zbierania grzybów, odróżniania tych grzybów jadalnych od trujących, odróżniania tych grzybów smaczniejszych od tych mniej smacznych, zapraszam na jego kanał. Kanał się nazywa Irlandzki Szlak, prowadzi go Piotrek. Dobra, no i też przy okazji go pozdrawiam tutaj. To było na tyle. Dobra, jakiś taki w miarę szybki teleport do mojej bazy. Dobra, ja już u siebie, jak widzicie, świeczki się palą. Jest tutaj Celcik, który będzie wszystko nadzorował. Te moje rewolucje kuchenne, te moje poczynania z czosnkiem niedźwiedzim. Będą trzy filmy, jak, jak chcecie dwa, dwa, dwa pozostałe przepisy, no, wejdźcie sobie na mój kanał, tam powinny być. Przepis, który będzie w tym filmie, to będzie pesto, pesto z czosnku niedźwiedziego. Czosnek jest dzisiejszy, świeżo zebrany, jest go tutaj około siedemset gram. Będę potrzebował sto pięćdziesiąt gram, proszę sobie notować i tak samo będzie przepis podany w opisie filmu. A więc sto pięćdziesiąt gram czosnku, ser, sery można wykorzystać dwa, może to być ser parmezan albo grana padano, one są oba podobne. Sera pięćdziesiąt gram, sto pięćdziesiąt mililitrów to jest olej rzepakowy. Orzechy to są tutaj migdały pięćdziesiąt gram, no ich jest tutaj za dużo. No jeszcze ząbek czosnku. I to są takie składniki podstawowe, plus pieprz i sól. Jak przeglądałem internet, spotkałem się z paroma wariacjami. Ludzie dodają jeszcze pietruszkę. Mam, mam tutaj tak samo, chcę dodać. Ona jest tutaj w takiej fajnej misce sprzed, z czwartego wieku przed, <laughs> przed, przed naszą erą, którą wykopałem przedwczoraj. Mam tutaj owoce jałowca, bardzo je lubię, dodaję, dodaję je często do mięs i do zup. No, dwa wystarczą, dosyć mają silny, charakterystyczny zapach i smak. I taki składnik, który sobie wymyśliłem, pół łyżki startej skórki z, z pomarańczy.
Co będziecie, tą skórkę z pomarańczy będę, będę tutaj zaraz rozgniatał dodatkowo. Co, co będziecie dalej jeszcze potrzebowali? O, wiadomo, podstawa, ręczniki kuchenne, gdyby coś się rozlało, rozsypało. Miska szklana, tutaj jest, to jest pyreks, no, żeby to wszystko wymieszać blenderem. Blender jest tutaj. Aha, sorry, jeszcze jeden składnik. Sok z cytryny, jedna łyżka, mała. O, tutaj jakieś sitko, żeby ten czosnek umyć i później odcedzić. Zaraz będę pokazywał, jak to robić. Będziecie potrzebowali łyżkę i będziecie potrzebowali jakąś miarkę, żeby odmierzyć sobie sto pięćdziesiąt mililitrów tego oleju i dwie wagi, żeby odmierzyć, żeby odmierzyć orzechy i ser. I tutaj jest duża waga, żeby, no, żeby zmierzyć sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt gram czosnku. Dobra, ja teraz przechodzę do mycia tego czosnku. O, czosnek się tutaj już płucze jakieś pół godziny. O, za chwilę będę go wyjmował. O, dobrze wypłukać. Jedni mówią, żeby płukać, drudzy mówią, że w ogóle nie trzeba go czyścić. No, trzeba pamiętać, że jednak jakieś zanieczyszczenia, no, środowiska i tak dalej, resztki ziemi, jak widzicie, tutaj ta ziemia się zbiera na dnie, kupa ptasia i tak dalej, siki zwierząt, lisów i tak dalej. No, jednak moim zdaniem warto go wypłukać. Ja wykorzystuję w, w tym celu wanienkę do kąpieli dla niemowlaków. Znalazłem świetną, świetną okazję, była już po jednej przecenie, po drugiej przecenie, no, także musiała być moja. I też między innymi wykorzystuję do płukania owoców, jak zbieram owoce na wina, na nalewki, także o, przydaje się. Dobra. Opłukany i odsączony czosnek przed włożeniem tutaj do miski, w którym, w której, w której będziemy go blendować, trzeba go pokroić. Te liście są jednak zbyt duże i ten, ten czosnek mógłby nam zacząć latać po całej kuchni. Okej. Dobra, będę, do, będę dodawał inne składniki. Sera. Sera tam było pięćdziesiąt gram. Gdzieś miałem tutaj drugą wagę, to jest bardziej dokładna. O, wiadomo, zbyt dokładnym być nie trzeba, to i tak ludzie przeważnie robią na oko. No ale jak było w, przy, w przepisie było pięćdziesiąt, trzydzieści cztery, to idzie tutaj. Moment.
dziesięć. Tutaj będzie pięć. Dobra, sera mamy. O, ser przed włożeniem do miski tak samo warto na mniejsze kawałki. pięćdziesiąt gram, pięćdziesiąt gram, pięćdziesiąt gram orzechów i to są orzechy migdały. Dobra. No jest pięćdziesiąt gram, to idzie tutaj. O, ten taki składnik dodatkowy. Dwa owoce jałowca. Wpada do środka. Miałem jeszcze dodatkowo rozgnieść pół łyżki, pół łyżki skórki z pomarańczy. O, to będzie gdzieś mniej więcej tyle. Ona wpada tutaj. A, jakoś na szybko to. On tak samo wpada do środka. O, trochę soli. Moment. Trzy, cztery, pięć, sześć. O, sześć obrotów. Zobaczymy. O, są teraz w tym momencie eksperymenty z solą i z pieprzem. Raz, dwa, trzy, cztery. No i cztery obroty pieprzu. I bodajże został yy, przedostatni składnik, czyli o, sok z cytryny. On jest tutaj zamknięty, jak go otworzę. O, pół łyżki dużej. O, i zostało tutaj dodanie oleju. To jest olej rzepakowy. No i tutaj powinno wejść do środka sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt miligram. Mililitrów, sorry. No, czyli gdzieś tyle. To idzie na bok. No, to idzie tutaj.
No, dosyć fajnie wygląda, ciekawe jak będzie smakowało. No i ostatnia rzecz, która pozostała, no to zblendowanie tego, jak ktoś ma taką opcję, żeby to blendować w czymś większym, albo na przykład w robocie. O, to jest chyba lepsza opcja niż tutaj ta miseczka, ona jest dosyć mała. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Okej. No źle nie jest. O, jak widzicie, dosyć dobrze się tutaj wszystko wymieszało. Wszystkie składniki zblendowane, pesto przełożone do, do miseczki. No i jak to wygląda? O, wygląda dosyć dobrze. Ten kolor zieleni jest, jest tutaj o wiele świeższy, o wiele jaśniejszy, taki przyjemniejszy dla oka niż te pesto sklepowe. O, widać, że to jest świeżo zrobione. Co jest w środku tutaj? Jakieś tam małe kawałeczki orzechów. O, widzę je tutaj. Blendowałem jakieś dwie minuty, jakichś większych kawałków orzechów tutaj nie ma, także podejrzewam, że dwie, dwie i pół minuty to jest maks, żeby to się wszystko ładnie tutaj ro-, rozdrobniło. Konsystencja tak samo podobna do tego pesta sklepowego. Nie mam pojęcia, czy tutaj za jakiś czas za-, zacznie się odkładać warstwa oleju na górze. Tak się dzieje w tych sklepowych. Co czuję? Czuję najwyraźniej ten czosnek nazbierany dzisiaj, czyli czosnek niedźwiedzi. Na drugim miejscu czuję ten zwykły czosnek. Minimalnie czuję tutaj te mm, dwa owoce jałowca. O, tej skórki pomarańczy nie czuję, gdzieś się straciło, ale widzę ją tutaj, gdzieś się momentami tutaj prześwituje ta skórka. Dobra, spróbuję jakoś organoleptycznie teraz. Uwaga. Grand finale. Mmm. Dobre, dobre, dobre. Dobre w smaku. Nie zasłone, minimalnie za ostre. Jak będziecie dodawać tego zwykłego czosnku, dodajcie zamiast jednego ząbka pół albo ćwierć i to powinno wystarczyć.
No, ale ogólnie mm, gdzieś na czwórkę powiedzmy, w skali od jednego do pięciu. No, z czym będę jadł? Prawdopodobnie z makaronem, ale tak samo <clears throat> z kanapkami można. Z kanapkami, z makaronem, z sałatkami. Tam już każdy wie, jak, z, z, z czym się je pesto. Dobra, to by było na tyle. Zachęcam wszystkich do, do zrobienia. W porównaniu z tym pesto, które, które robiłem wcześniej, to, to było pesto z pokrzyw. To jest lepsze, muszę przyznać. I to by było na tyle. Pozdrawiam i do następnego.